Witajcie, tym razem zapraszam do recenzji nowego realme GT Neo 2, czyli bardzo udanego smartfona za niecałe 2,5 tysiąca. Przyznam, że po tygodniu użytkowania ten telefon zrobił na mnie mega pozytywne wrażenie i zaraz opowiem dlaczego. Nowy GT Neo 2 ma stanowić swojego rodzaju wypełniacza luki pomiędzy tańszym GT Master Edition oraz droższym modelem GT. Możemy w sumie założyć, że to taki prawie flagowiec, który ma w sobie pewne kompromisy, aby jego cena nie okazała się zbyt wysoka. A skoro w temacie niższej ceny jesteśmy, zapraszam Was do odwiedzenia opisu tego filmu i tam zobaczycie link do naszego morelowego Black Week, gdzie możecie kupić różne fajne produkty, oczywiście w niższej cenie. Wracamy jednak do bohatera tej recenzji. Muszę Wam powiedzieć, że po mniej więcej tygodniu użytkowania jestem zdania, że to w ogóle jeden z lepszych telefonów tej marki, jakie do tej pory testowałem. Na początek wygląd, a także wykonanie. Możemy zauważyć, że obudowa Neo 2 stanowi połączenie szkła na przodzie i na tyle, natomiast boki wypełnia matowa satynowa ramka z tworzywa i to mi się spodobało. Na tym elemencie nie są gromadzone ani zarysowania, ani zabrudzenia, całości dopełnia ładnie wyglądająca ścięta krawędź na górze i na dole. Klawisze okazały się rewelacyjnie spasowane, są wygodne w użytkowaniu, no i też mają doskonały skok. Do tego na klawiszu zasilania znajduje się świetna w dotyku faktura prążków. To oczywiście mały szczegół, ale jednak cieszy. Możemy nabyć Neo 2 w stonowanym kolorze czarnym, dosłownie pięknie wyglądającym testowanym kolorze niebieskim, albo jasnozielonym, który akurat występuje zawsze w najwyższym, a zarazem najdroższym wariancie konfiguracyjnym tego modelu. Matowe szkło wygląda kapitalnie, szczególnie w kolorze niebieskim, ale też nie powinno za bardzo się rysować. Zobaczymy jednak często w tym miejscu zabrudzenia, przykładowo smugi, z tym, że możemy to szybko usunąć. Osobiście jestem wielkim fanem Neo 2 właśnie w kolorze niebieskim, dlatego że ta odmiana posiada rewelacyjny opalizujący motyw. Kiedy obracamy telefonem pod światło, to zauważymy z tyłu takie ładne połączenie barwy żółtej, zielonej oraz niebieskiej. Co ważne, w tym kolorze Neo 2 dostępny jest tylko i wyłącznie w tańszej konfiguracji 8 na 128 i na to zwracam Waszą uwagę. Sama wygoda użytkowania stoi na dobrym poziomie, możemy to urządzenie trzymać całkiem pewnie, chociażby dzięki zagięciu obudowy z tyłu. Natomiast matowe szkło przekłada się niestety na to, że bez korzystania z case'a Neo 2 raczej nie będzie przylegać idealnie do ręki. Przy okazji powiem, że dołączony w zestawie pokrowiec oceniam bardzo pozytywnie, dlatego że jest matowy i robi wrażenie, że jest również wytrzymały. Wyspa z aparatami nieco wystaje, ale wizualnie może się podobać z tego powodu, że ma połyskującą taką teksturę, fakturę i ma taki sam opalizujący motyw jak reszta obudowy. W tym rozwiązaniu widzę w sumie tylko jedną wadę, poza oczywistym chybotaniem się telefonu na stole. Chodzi o to, że wokół każdego obiektywu często są widoczne zabrudzenia oraz kurz. Plusem jest dopasowanie każdego składowego elementu obudowy, nie ma szansy na usłyszenie chociażby nieprzyjemnego trzeszczenia, a czujemy za to, że Neo 2 to wyższa półka w aspekcie wykonania, z tym, że jeszcze nie flagowa. Na spodzie znajduje się złącze USB-C, maskownica jednego z głośników, całości dopełnia Dual SIM, natomiast nie możemy dokonać rozbudowania pamięci. Osobiście w kontekście wykonania w tym modelu brakuje mi tylko certyfikowanej odporności na wodę. W aspekcie bezpieczeństwa nie ma zaskoczenia i dostajemy to samo, co zapewnia większość urządzeń w tej cenie. W Neo 2 zabudowano pod ekranem dosłownie mega szybko działający skaner optyczny, którego poziom pracy porównam do flagowego OnePlusa. Nie ma tutaj sytuacji, aby nasz palec nie został rozpoznany przy pierwszym podejściu. Musimy tylko musnąć opuszkiem miejsce skanowania. Bardzo mi się spodobało, że z poziomu systemowych ustawień możemy dokonać zmiany animacji skanera. Występuje 8 efektów i uważam, że każdy wygląda świetnie. Możemy jeszcze wykorzystać rozpoznawanie twarzy bazujące na kamerce do selfie, zatem poziom bezpieczeństwa nie będzie super wysoki. Działanie tej metody okazało się znakomite i dostajemy się niesamowicie szybko do systemu. Na całości towarzyszy ładnie wyglądająca animacja w okolicy frontowego obiektywu. Co ważne, w ciemniejszym otoczeniu skanowanie twarzy działa tak samo dobrze, w tym oczywiście pomaga automatyczne zwiększenie jasności ekranu, no i też aktywacja tła w kolorze białym. Plusem jest to, że działanie rozpoznawania twarzy może być dopuszczane tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy są otwarte nasze oczy. Mamy jak zawsze dwa sposoby działania tej metody, pozostaniemy na ekranie blokady albo samoczynnie przeniesiemy się do systemu. Dostajemy w Neo 2 głośniki podwójne, jakościowo są na poziomie, którego w tej cenie możemy oczekiwać. Usłyszymy, że wszelkie multimedia, szczególnie muzyka, są takie nieco płaskie, dlatego szkoda, że basa, a także głębia nie są tutaj na wyższym poziomie. Sporym atutem za to okazały się szczegóły dźwięku. Na każdym poziomie głośności uzyskamy całkiem czysty dźwięk. Do tego najwyższa głośność spełnia moje oczekiwania, z tego powodu, że testowane urządzenie gra zadowalająco głośno. Na całości dopełnia Dolby Atmos, system zawiera też profile otoczenia, chociażby do słuchania muzyki w pomieszczeniu, w czasie ruchu, w podróży czy samolocie. Są jeszcze profile sytuacyjne, mianowicie automatyczne do grania filmów czy też muzyki. Na pewno wielkie pozytywne wrażenie zrobiły na mnie znakomite haptyczne wibracje w tym modelu. No to zawsze takie mega przyjemne uderzenie pod ekranem i życzę, aby każdy flagowiec miał takie. Z pewnością kolejna zaleta Neo 2 to ekran. Dostajemy tutaj AMOLEDa Full HD Plus z wyższym odświeżaniem 120 Hz, które może być adaptacyjne, wtedy urządzenie automatycznie dobiera poziom odświeżania. Zawsze wszelkie animacje przewijania na tym ekranie wyglądają znakomicie, są szybkie, a także płynne.
Barwy natywnie okazały się nieco podbite, szczególnie elementy czerwone, z tym, że nie występuje wrażenie, że są nie do końca naturalne i to oczywiście cieszy. W Neo 2 możemy liczyć na doskonałe kąty widzenia, świetne czernie, no i też rewelacyjne szczegóły obrazu. Najwyższa jasność może osiągać w piku do 1300 nitów, a to oznacza, że w tym modelu znajduje się bardzo jasny ekran, dzięki temu w jasnym słonecznym otoczeniu będzie widoczny. Całości dopełnia wsparcie HDR10+. Występuje w systemie motyw ciemny, redukowanie światła niebieskiego, do tego przy pomocy suwaka dokonamy zmiany temperatury barwowej. Możemy wykorzystać trzy konfiguracje kolorystyki. Barwy mogą być żywe, delikatne albo olśniewające, ale polecam ustawienie żywe. Są też funkcje przeznaczone do oglądania filmów. Neo 2 może samodzielnie konwertować zwykły obraz SDR do HDR oraz może sprawiać, że filmy będą nieco ostrzejsze w aspekcie detali. Wydajnościowo Neo 2 napędza Snap 870 i to oczywiście dobra informacja, dlatego że to bardzo udana jednostka. Testowana wersja ma 8 GB RAMu, wbudowana pamięć to UFS 3.1, do tego Bluetooth 5.1, NFC do płacenia, a także 5G. W czasie mojego tygodnia z Neo 2 nie zauważyłem żadnego problemu w temacie nagrzewania się obudowy, nawet w sytuacji większego obciążenia. W tym pomaga z pewnością chłodzenie wykorzystujące komorę parową, a dokładne informacje o tym układzie chłodzenia możecie zobaczyć na ekranie. Samo działanie systemu to dosłownie flagowy poziom, każda operacja, wszelkie zadania są wykonywane bardzo szybko i nie ma szansy na to, abyśmy zobaczyli chociażby lagujące animacje. Możemy na tym telefonie pograć w bardziej zaawansowane, rozbudowane gry i uzyskamy wtedy dobre, wysokie detale. Bardzo mi się podoba systemowa nakładka, raczej nie przykrywa mocno wyglądu stokowego Androida, a przy tym dodaje fajne funkcje. Przykładem może być pasek boczny pozwalający na łatwy dostęp do ulubionego skrótu, czy też ikony aplikacji. Występuje funkcja multi-window, systemowe nagrywanie ekranu, rozbudowane gesty oraz funkcja rozbudowy RAMu przy pomocy pamięci wbudowanej. Testowanego Neo 2 zaopatrzono w trzy obiektywy aparatu, bazowy sensor ma 64 megapiksele, do tego autofokus z wykrywaniem fazy, a także cyfrowa stabilizacja. Większe pole widzenia to 8 megapikseli, szkoda, że w tej cenie zabrakło przykładowo 12, za to pole widzenia okazało się w porządku i wynosi niespełna 120 stopni. Trzeci obiektyw to makro, a do selfie służy kamerka 16 megapikseli f2.5. Wykonywane w ciągu dnia zdjęcia oceniam na pewno jako dobry poziom. Natywnie barwy okazały się tylko nieco podbite, ale w taki fajny sposób, że fotografia rzeczywiście wygląda lepiej, z tym, że cały czas barwy są i tak stonowane. Sytuacja ulega zmianie, kiedy aktywujemy wykrywanie scen, wtedy barwy są już podbite, dlatego polecam osobiście, aby tylko automatyczny HDR był włączony, z tego powodu, że działa znakomicie. Natomiast do poziomu dynamiki przykładowo flagowego Samsunga czy też OnePlusa jeszcze brakuje.
Uważam, że ładnie wygląda taka naturalna głębia, jaką możemy uzyskać, kiedy wykonujemy zdjęcie z bliska przy użyciu sensora bazowego. Za to fotografie makro są niestety słabe. Większe pole widzenia zapewnia nie do końca powalające szczegóły, to wynika z tego, że ten sensor ma tylko 8 megapikseli. Możemy jeszcze wykonywać nasze fotografie w ramach podwójnego oraz pięciokrotnego powiększenia, z tym, że to crop z aparatu bazowego. Jestem zdania, że zdjęcia z podwójnego zoomu wyglądają całkiem fajnie, ale pięciokrotne powiększenie oznacza dużo łatwiejsze poruszenie zdjęcia, a także szczegóły na niższym poziomie. W nocy w ciemniejszym otoczeniu automatyka aparatu sprawia, że fotografie są jaśniejsze. Musimy się tylko liczyć z tym, że fotografie wykonywane w takich warunkach mogą być zaopatrzone w szumy, no i też detale nie będą na super wysokim poziomie, zwłaszcza kiedy wykorzystamy większe pole widzenia, czy też powiększenie cyfrowe. Nagrywane filmy z obiektywu bazowego oceniam pozytywnie, okazały się całkiem szczegółowe, a barwy nie są za bardzo podbite i to mi się spodobało, tak samo jak działanie cyfrowej stabilizacji. Osobiście nie jestem fanem filmowania przy powiększeniu dwu- i pięciokrotnym, te nagrania raczej nie są bardzo ładne. Podobnie sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o większe pole widzenia, szczególnie mając na uwadze, że ten obiektyw nagrywa tylko w 1080p.
W testowanym Neo 2 zaimplementowano dwa ogniwa po 2500 mAh, a to razem daje bardzo pojemne 5000 mAh. Możemy tutaj uzyskać doskonały czas pracy, rzędu 5,5, a maksymalnie 7,5 godziny pracy na ekranie. Z tego powodu to urządzenie przeważnie wytrzyma mniej więcej 2 dni bez potrzeby ładowania. W zestawie dołączona ładowarka osiąga 65 W, a to oznacza, że Neo 2 naładujemy do pełna w nieco ponad pół godziny i to oczywiście robi wrażenie. Musimy sobie na koniec odpowiedzieć na pytanie, z czego wynika to moje doskonałe wrażenie na temat Neo 2. Uważam po prostu, że to jeden z lepiej dopracowanych telefonów tej marki, jakie do tej pory testowałem. Chodzi o to, że po tygodniu użytkowania nie zauważyłem tutaj żadnej poważnej wady. Mamy świetne wykonanie obudowy, świetny wygląd, szczególnie w kolorze niebieskim ten telefon bardzo mi się podoba. Do tego mega szybkie działanie systemu, świetny czas pracy, bardzo szybkie ładowanie, no i też rewelacyjny ekran. Jestem zdania, że takie modele jak Neo 2 mogą powodować u nas obecnie wrażenie, że nie potrzebujemy flagowego segmentu. Może jedynie w aspekcie jakości zdjęć, tego jak wyglądają nagrywane filmy, Neo 2 rzeczywiście odbiega od wyższej półki cenowej, natomiast cała reszta okazała się świetna i w sumie na flagowym poziomie. Dzięki za obejrzenie, czekam jak zawsze na Wasze komentarze, ciekawy jestem, jak Wy oceniacie testowanego GT Neo 2. Zapraszam do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało, a także do zostawienia suba, abyście byli zawsze na bieżąco. Tymczasem do zobaczenia.